Szczęść Boże, przy mikrofonie ksiądz Tomasz Świętoń.
Dzień dobry, cześć, z tej strony Patrycja Zbylut.
To jest podcast Piękno Kościoła, a my zapraszamy Was do wysłuchania kolejnego odcinka.
Zostańcie z nami. Drodzy Państwo, witamy Was w kolejnym odcinku naszych internetowych katechez, rozmów, w których mówimy o liturgii Mszy Świętej i tym, co z nią związane. Dziś opowiemy o liturgii Słowa. Zanim jednak przejdziemy do kolejnych elementów tej części Mszy Świętej, chciałabym, żebyśmy powiedzieli kilka słów o ambonie, bo to jest miejsce, przy którym odbywa się właśnie liturgia Słowa. Ambona w każdej świątyni ma swoje stałe miejsce. Stamtąd właśnie odczytuje się fragmenty Starego i Nowego Testamentu. Najczęściej przy ambonie wygłaszana jest też homilia. Ambona znajduje się w prezbiterium, jest to zatem najczęściej miejsce na podwyższeniu. Ma to zapewne symbolizować wagę słowa, które kierowane jest do wszystkich zgromadzonych. Dlaczego jednak Kościół tak wyraźnie oddziela miejsce głoszenia Słowa Bożego od ołtarza, na którym sprawowana jest Eucharystia?
W ciągu dziejów Kościoła zmieniano usytuowanie ambony i też zmieniał się jej kształt, ale tak jak wspomniałaś, ma ona bardzo ważne znaczenie i dokumenty Kościoła podkreślają bardzo wyraźnie, że Chrystus, sam Chrystus jest obecny w swoim Słowie i gdy czytamy Pismo Święte w Kościele, to On sam do nas przemawia. To jest zaczerpnięty tekst, może trochę sparafrazowany z dokumentów soborowych, z Soboru Watykańskiego II. I też spotkałem się z takim określeniem, że ambona to usta Pana, skąd podaje się wiernym pokarm Słowa Bożego. I aktualne dokumenty Kościoła podają, że ambona powinna być tak usytuowana, żeby spontanicznie skupiała uwagę wiernych na sobie. I może ona stać w centrum prezbiterium, za ołtarzem lub przed nim, choć najczęściej ambona jest umieszczana obok ołtarza. Tak też jest w naszym kościele parafialnym. I to ma podkreślać fakt, że Kościół ma dwa stoły. Ma stół Słowa Bożego i stół, gdzie właśnie dokonuje się Najświętsza Ofiara, gdzie jest sprawowana Eucharystia. I to oddzielenie ambony od ołtarza ma ukazać dynamikę liturgii, czyli mówiąc bardzo ogólnie, chodzi o to, że msza święta jest tak zbudowana, że najpierw spotykamy się z Panem Bogiem w Jego Słowie, najpierw słuchamy Jego Słowa i można powiedzieć, że to Boże Słowo prowadzi nas do zjednoczenia się z Bogiem w Komunii Świętej, z Chrystusem w Komunii Świętej.
Tak jak wspomnieliśmy, właśnie przy ambonie odczytywane są fragmenty Pisma Świętego.
Pierwsze czytanie przenosi nas zazwyczaj do Starego Testamentu. Takie teksty są, można powiedzieć, głosem przeszłości i nie tylko w wymiarze historycznym, ale przede wszystkim duchowym. To między innymi w tych tekstach właśnie widzimy, jak kształtowała się relacja człowieka i Boga, jak Bóg dawał się ludziom poznawać i odkrywać. Stary Testament jest zbiorem przeróżnych opowieści. Nawet w tej warstwie literalnej, nie mówiąc już o tym, co metaforyczne i duchowe. Natomiast nie da się ukryć, że teksty te są echem przeszłości. I to echo odbija się w teraźniejszości, to jasne, ale treści, szczególnie ze Starego Testamentu, choć nie tylko, mogą być dla niektórych trudne do zrozumienia. Już kiedy mówimy o tej warstwie językowej, język biblijny, można powiedzieć, jest dla nas specyficzny. Dodatkowo mamy do czynienia z takim komponentem kulturowym, bo to, co w Starym Testamencie, przecież często odnosi się do kultury semickiej, a nie zawsze bywa to od razu jasne dla nas, dla współczesnego czytelnika czy słuchacza. Przecież nie słuchamy też czytań w kościele tylko po to, żeby zrozumieć je literalnie, ale żeby w ogóle odnieść je do siebie, do naszej aktualnej sytuacji, do naszego życia. To wymaga naszego zaangażowania i przemyślenia. Z takiej ludzkiej perspektywy na starcie jest jednak zrozumienie tekstu, którego słuchamy. Co ksiądz jako duszpasterz chciałby zaproponować naszym słuchaczom jako rozwiązanie? Co poleciłby ksiądz, by słuchanie i lektura Pisma Świętego były rzeczywiście skuteczne, bardziej jasne i zrozumiałe? Innymi słowy, jak odczytywać teksty, które powstały tysiące lat temu w kulturze odległej od naszej i jak czerpać z nich do naszej codzienności?
Myślę sobie, że podstawą jest relacja. Oczywiście relacja z Bogiem i to jest taka pierwsza rzecz, na którą bym zwrócił uwagę, jeśli chodzi w ogóle o uczestnictwo we mszy świętej, ale też jeśli chodzi o słuchanie czytań mszalnych. I jeśli oddzielimy słuchanie Słowa Bożego od jego autora, czyli od Ducha Świętego, od Boga, to możemy zatrzymać się na powierzchni, czy to po prostu te czytania mogą być dla nas właśnie jakieś niezrozumiałe, odległe, mogą w ogóle nie dotykać naszego życia. I grozi nam niestety takie zatrzymanie się na tym, że no właśnie to jest jakiś stary tekst, bardzo odległy od mojego życia.
I myślę sobie, że podejście do słuchania Słowa Bożego też może być takim papierkiem lakmusowym naszej relacji do Pana Boga. Bo jeżeli jestem w takiej żywej relacji, więzi do Pana Boga, no to też będę otwarty na to Jego Słowo, które kieruje we mszy świętej. Będę otwarty na to, żeby się z Nim spotkać w Jego Słowie. I oczywiste jest to, że nieraz nie rozumiemy tekstów Pisma Świętego, bo tak jak powiedziałaś, pochodzą z innej kultury, z innego czasu, były napisane bardzo dawno temu, zostały napisane przez ludzi o innej mentalności, ale nawet jeżeli danego tekstu nie rozumiem, to bardzo ważna jest taka moja wewnętrzna dyspozycja serca. To znaczy chodzi o to, żeby tak pozwolić, jakby wewnątrz siebie zgodzić się na to, pozwolić Duchowi Świętemu, by On mówił do mnie, by być otwartym po prostu na Jego słowo, na Jego obecność. I może dzisiaj danego tekstu nie rozumiem, może on mnie jakoś, nie wiem, nie dotyka, ale z czasem może ten tekst zrozumiem, może on jakoś do mnie przemówi, ale no właśnie konieczne jest to słuchanie i konieczne jest to otwarcie się na głos, na obecność Ducha Świętego. I ważne jest też to, żeby zobaczyć, że Biblia mówi przede wszystkim o Panu Bogu. Biblia jest przede wszystkim o Panu Bogu, jest takim, można powiedzieć, autoportretem Pana Boga, o tym, jak On też prowadzi historię zbawienia, jak prowadził ludzi, jak nas dzisiaj prowadzi. I choć no właśnie kultura się zmienia, choć okoliczności życia się zmieniają, to Pan Bóg w swoim działaniu tak naprawdę się nie zmienia. Tak jak działał w historii patriarchów, tak jak działał w historii apostołów i różnych bohaterów biblijnych, tak samo wierzymy, że chce działać i działa w nas. Czyli zawsze chce nas prowadzić do zbawienia i zawsze chce nas wyzwalać, prowadzi nas do wolności. I zawsze też to Boże Słowo, choć może nieraz mamy inne wrażenie, może tak tego nie odbieramy na pierwszy rzut oka, <laughs> ale Pan Bóg przede wszystkim mówi o miłości, o swojej miłości do człowieka. I czytania mszalne są podzielone oczywiście, te poszczególne księgi są podzielone na potrzeby mszy świętej, na potrzeby liturgii. No i czasem, jeżeli na przykład jesteśmy okazyjnie w kościele w dzień powszedni i jeszcze nie znamy Pisma Świętego dobrze, to trudno nam będzie załapać, o czym jest dane czytanie, trudno nam będzie załapać ten kontekst. I zdarza mi się też spotykać ludzi, którzy nawet jeśli nie są codziennie w kościele, to sięgają, starają się sięgać codziennie do liturgii z dnia, i czytają sobie czytania na dany dzień. I wtedy łatwiej jest im uchwycić sens czytanego słowa. Można powiedzieć, że jakby nie wypadają z tego rytmu, który jest w tej liturgii. No a teraz jest tyle możliwości, że można te czytania sobie śledzić, czy to w internecie, czy mamy mnóstwo komentarzy. I też warto nadmienić, że Pismo Święte to boska mowa w ludzkiej szacie. I Pan Bóg, kierując swoje słowo do nas, posłużył się bardzo konkretnymi ludźmi, którzy mieli bardzo konkretne swoje jakieś doświadczenie, swoje uwarunkowania. I Boże Słowo, Słowo Boże zostało spisane w jakimś też konkretnym kontekście, jak już wspomnieliśmy wyżej. I dlatego też warto poznawać ten kontekst, kulturę. Dziś mamy, no właśnie, mnóstwo komentarzy w internecie, w książkach, do których warto czasem może zaglądnąć, żeby choć trochę przybliżyć sobie mentalność, w jakiej Biblia została napisana i wtedy może nam łatwiej będzie odkrywać przesłanie, które kryje się pod tą, można powiedzieć, ludzką szatą. Warto zwrócić też uwagę na to, że ojcowie Kościoła bardzo mocno podkreślali prawdę. Ojcowie tacy jak chociażby święty Augustyn mówili, że kiedy słuchamy Słowa Bożego, to tak jakbyśmy się wręcz karmili ciałem Chrystusa. Dla nich to było coś bardzo, bardzo ważnego. Słowo Boże nie było żadnym dodatkiem w liturgii, ale no właśnie, to już było trochę jakby przyjmowanie Chrystusa w Komunii Świętej, tylko że pod postacią Słowa Bożego. I jeżeli zależy nam na relacji z kimś, w tym wypadku z Chrystusem, no to też raczej w bliskich relacjach mamy tak, że próbujemy tę osobę poznawać, próbujemy ją coraz lepiej rozumieć, przybliżać się do niej.
A ja chciałam jeszcze dopytać o taką kwestię bardzo, bardzo praktyczną. Czy są jakieś komentarze, na przykład dostępne w internecie, które by ksiądz polecił naszym słuchaczom?
Mhm. Jest dużo takich komentarzy. Ja szczególnie chciałbym polecić chociażby księdza Wojciecha Węgrzyniaka, który jest kapłanem diecezji krakowskiej i on codziennie rano publikuje na swoim kanale Damy Radę z Bogiem takie krótkie komentarze do czytań, do Ewangelii. I on jest też fachowcem, bo jest biblistą, więc zna się na rzeczy i myślę, że to jest taka rzecz, której warto posłuchać. Ja też mogę polecić jeszcze siostrę Joannę Nowińską, która też na kanale Spiżarnia Wiary umieszcza również komentarze do szczególnie pierwszego czytania. Także to są takie osoby, myślę, które mogę z czystym sumieniem polecić i które No, są też fachowcami po prostu w swojej dziedzinie, jeśli chodzi o Biblię.
Kolejnym elementem liturgii słowa jest psalm. Można powiedzieć, że psalmy to taka modlitwa serca, bo często są to teksty bardzo emocjonalne, słowa pełne ufności, radości, ale również bólu i niezrozumienia. Niestety, niekiedy psalm bywa odbierany jedynie jako przerywnik między czytaniami. Podejrzewam, że to ze względu na to, że psalm docelowo jest tekstem do wyśpiewania, a w dodatku podczas mszy świętej pojawia się w nim refren, który jakoś aktywizuje zebranych w kościele. Może się więc tworzyć takie złudne wrażenie, że w rzeczywistości to przerywnik między czytaniami. Rozwiejmy więc te wątpliwości i powiedzmy, po pierwsze, jaką rolę pełni psalm w liturgii, bo przecież nie jest to tylko zwykła religijna pieśń, ale wyśpiewane Słowo Boże. I po drugie, jak my, jako wierni, możemy modlić się tym psalmem w trakcie mszy świętej?
Tak słusznie zaznaczyłaś, że psalm to nie jest tylko religijna pieśń. Co więcej, nie można psalmu zastąpić innymi pobożnymi pieśniami, bo tak jak powiedziałaś, no, psalm to jest Słowo Boże, tylko podane w innej formie, w formie śpiewanej. I psalm powinien być też tak wykonany, by sprzyjał medytacji Słowa Bożego. I powinien być też śpiewany z ambony, choć no dobrze wiemy, że ze względów praktycznych najczęściej jest wykonywany przez organistę tam, gdzie on się znajduje, czyli na chórze, czy...
Przepraszam, tylko się wtrącę, czyli to nie ma być popis wokalisty.
Oczywiście to jest Słowo Boże, więc ma być wykonane z należytą powagą i no tak jak wspomniałem, ma być tak wykonane, żeby sprzyjał medytacji Słowa Bożego, bo to jest Słowo Boże. I myślę sobie też, no tak jak powiedziałaś wcześniej, że czasem psalm nam w cudzysłowie trochę ucieka, no bo jest wykonywany przez najczęściej organistę, którego też nie widzimy i też może nieraz skupiamy się za bardzo na tym, żeby powtórzyć chociażby ten refren, ale no, powtórzę jeszcze raz, że psalm to jest Słowo Boże i psalmy mogą być wspaniałą też szkołą modlitwy dla nas, dla ludzi wierzących, bo w nich znajdziemy całą gamę uczuć od radości, od takiej postawy uwielbienia, aż po smutek, czy nawet doświadczenie takiego totalnego opuszczenia, gniewu, tak, bólu.
Gniewu. Gniewu też.
I myślę, że każdy z nas może siebie w psalmie śpiewanym w liturgii odnaleźć. I ciekawe jest też to, że to może taka bardziej ciekawostka, ale w Nowym Testamencie jest około 300 odniesień, 300 cytatów do Starego Testamentu i z czego połowa odniesień to odniesienia właśnie do psalmów, czyli te psalmy są bardzo często przytaczane przez autorów Nowego Testamentu. I można powiedzieć, że właśnie ta księga, Księga Psalmów, zajmowała szczególne miejsce w sercu Jezusa i też w doświadczeniu Jego uczniów.
Dobrze, następną częścią liturgii Słowa jest drugie czytanie. Ono pochodzi zazwyczaj już z Nowego Testamentu. W tych właśnie tekstach poznajemy dzieje pierwszego Kościoła. Przede wszystkim czytamy o losach uczniów Jezusa w dziejach apostolskich. Podczas liturgii bardzo często wsłuchujemy się w słowa listów, chociażby świętego Pawła, Piotra czy Jana. Te teksty pisane były do wspólnot, które nieraz przeżywały konflikty, jakieś niepewności, grzech i zwątpienie. Listy apostolskie to też słowa kierowane do Kościoła, który jest w drodze, w znaczeniu w procesie, do Kościoła, który kształtuje się, formuje siebie i swoją duchowość. Skoro odczytujemy takie listy podczas liturgii, to w jaki sposób, księdza zdaniem, jesteśmy podobni do Kościoła sprzed 2000 lat? Czym różnimy się od pierwszych chrześcijan? Co takie teksty mogą powiedzieć o nas samych, jako wspólnocie i jednostkach? Co możemy z nich czerpać?
Tak jak mówiliśmy sobie wcześniej, chociaż pewne konteksty, chociaż poniekąd kultura nasza się zmienia, to jednak powiedzmy nasze postawy ludzkie, nasza kondycja jako ludzi się nie zmienia i chociaż pewne rzeczy właśnie takie zewnętrzne ulegają zmianie, to jednak my jako ludzie mamy podobne doświadczenia, nawet jeżeli żyjemy w XXI wieku i żyjemy właśnie w dosyć odległych czasach od apostołów, od tego pierwszego kościoła, ale no właśnie, nasze doświadczenie się nie zmienia i przeżywamy podobne problemy, doświadczamy podobnych sytuacji jak pierwsi uczniowie Jezusa. Dlatego warto wracać do tych tekstów, czy do dziejów apostolskich, czy do listów, no bo one pokazują to, tak jak wspomniałaś, funkcjonowanie pierwszej wspólnoty Kościoła. Ja też spotkałem się z takim pięknym określeniem, jeśli chodzi o Księgę Dziejów Apostolskich, że to jest taki pierwszy, zresztą to jest zaczerpnięte z papieża Franciszka, że to jest taki pierwszy i podstawowy podręcznik do eklezjologii. Co to jest eklezjologia? To jest nauka o Kościele. Czyli można powiedzieć, że ta pierwsza wspólnota, jej dzieje, opisane w dziejach apostolskich właśnie, No ta księga jest takim dla nas, można powiedzieć, modelem, takim, no jest taką księgą wzorcową, czyli postawy tych uczniów są dla nas pewnym wzorem, jak my też powinniśmy funkcjonować jako chrześcijanie. Więc no, myślę, że z tych tekstów możemy zaczerpnąć dużo, dużo takich przykładów, jak funkcjonować, choć przede wszystkim najważniejsze jest to, żeby patrzeć na Pana Boga, jak właśnie ci uczniowie, jaką mieli relację z Chrystusem już po Jego zmartwychwstaniu, po zesłaniu Ducha Świętego, jak właśnie z Chrystusem zmartwychwstałym no, współpracowali, jak budowali swoją relację.
Dobrze, myślę, że trochę dzisiaj już opowiedzieliśmy o liturgii słowa, omówiliśmy sobie pierwsze czytanie psalm i drugie czytanie. Ciąg dalszy nastąpi za tydzień. Tymczasem bardzo dziękuję księdzu za rozmowę i Wam, drodzy słuchacze, za jej wysłuchanie.
Bardzo dziękuję.
I do usłyszenia.
Do usłyszenia.